Dzień dobry z gorącej Hiszpanii. Już po treningu, ja troszeczkę spocony, <laughs> troszeczkę 20 serii kalisteniki. Wreszcie pierwszy dzień od 2 tygodni, po dwutygodniowej pauzie, kiedy zacząłem ostro trenować, znaczy zacząłem ostro na pierwszy dzień, zobaczymy. Mam nadzieję, nie mam nadzieję, wrócę, muszę szybko wrócić do tych treningów co wcześniej. Trening 40, niecałe 4 minuty. No teraz jakieś 1500 kroków, bo tyle mniej więcej mam, 1300-1500 kroków do domu i szybkie śniadanko, przygotowanie do pracy. Ponownie z Wami. Korzystając z okazji, że dzisiaj wreszcie po prawie 2 tygodniach wziąłem się, tam chyba jeden dzień miałem, czy 2 dni w ciągu tych 2 tygodni, kiedy tak naprawdę coś tam ćwiczyłem, to dzisiaj korzystając z okazji, że wróciłem do treningów, ja zazwyczaj trenuję rano. No, chciałbym co nieco na ten temat opowiedzieć, jak wygląda mój trening, jak to w ogóle, czy to robię na czczo, czy nie, więc możemy zaczynać. A więc tak, treningi mam podzielone mniej więcej na 3 kalisteniczne i 3 typowo na siłowni, typowo z obciążeniem. Zazwyczaj robię to w poniedziałek, środa i piątek robię kalisteniczne, czyli widzieliście na tym placu, na tej siłowni zewnętrznej, a 3 robię na siłowni z ciężarami i robię je w domu. Tak? Te 3, czyli poniedziałek, środa, piątek, zazwyczaj są powtarzalne i robię około 20 serii po 8 do 10 powtórzeń. Na razie później zwiększam ilość powtórzeń i później dodaję sobie ewentualnie obciążenia. Teraz miałem przerwę, więc zaczynam znowu od nowa niejako. I jak to zaczynam? Najpierw jest 4 serie podciągnięć po 8. Zaczynam wąskim nachwytem. No i w zależności, czy daję radę, tak? Jeżeli później daję radę, po 2-3 tygodniach się rozkręcam, poszerzam chwyt, ale to też w zależności mówię, jeżeli jestem w stanie i mam siłę, tak? To też w zależności, jaki mam dzień. Następne mam dipy, też 4 serie, 4 serie po 10, później mam TRX na TRX-ie środek i tył ramion. Później na gumie mam face pulla, to dokładnie bardzo podobne ćwiczenie, z tym, że troszeczkę inne mięśnie tutaj angażują, bardziej wspomagają i bardziej troszeczkę więcej z plecami pracuję. I ostatnie ćwiczenie to jest przyciąganie kolan do klatki, ewentualnie do brody, na brzuch. Tak? Tak samo 4 serie po 8 powtórzeń. Mówię to, co miałem dzisiaj, to, co zazwyczaj mam. I to powtarzam, poniedziałek, środa, piątek. Oczywiście muszę dojść tam, aha, w międzyczasie jak mam pauzy mam około 2 minut między ćwiczeniami, żeby odpocząć i w tym czasie bardzo szybko, intensywnie chodzę, tak? To jest jakieś dodatkowe spalanie Kalorii staram się utrzymywać tempo, czy mi Garmin pomaga, około powyżej 110 uderzeń na minutę, tak? I teraz jak to wygląda wtorek, czwartek i sobota, ponieważ niedziela zazwyczaj odpoczywam. Jest tak, zazwyczaj w poniedziałek, ponieważ mam więcej siły, robię klatkę, później robię naprzemiennie klatka i triceps, później robię biceps i ramiona. Dlaczego? Dlatego, że mam większy nacisk w tej chwili na ramiona i na biceps, dlatego chciałbym, żeby to wiadomo, że przy innych treningach też to pracuję, ale mam osobny trening jeden dzień na ramiona i na, znaczy na ramiona, na barki i triceps. I triceps, Jezus Maria, i biceps, sorry. No i ostatni dzień mam na plecy, typowo na plecy. Powiecie mi, że to jest zwariowany trening? Nie jest zwariowany trening, ponieważ ja nie ćwiczę ciężko. Ja nie ćwiczę jakoś bardzo intensywnie, te treningi są dość lekkie, spokojne, maksymalnie do 50 minut, 40-50 minut, czasami pół godziny do 50 minut. Maksymalnie to jest 50, chyba 55 minut to miałem najdłuższy trening. Przerwy mam około 2 minut, trzymam się od minuty do 30 do 2,5 minuty plus minus. Nie mam wielkich obciążeń, czasami na klatkę jedną serię zrobię, ewentualnie na biceps zrobię jedną serię, znaczy jedną serię, jedno ćwiczenie, pardon, nie serię, ćwiczenie robię cięższe, tak na przykład na klatkę, ponieważ teraz aktualnie nie mam sztangi, to na przykład mam coś takiego, że pierwsze ćwiczenie zrobię, aha, no wiadomo, pierwsza rozgrzewka, czyli lżejszymi ciężarkami i później na przykład teraz jak no nie ćwiczyłem, to pewnie wrócę do 2 razy po 35 i zrobię 2 razy po 35, może po 37,5. Był taki już moment, kiedy robiłem całą serię, powiedzmy 10 powtórzeń, 42,5, nawet chyba 45 na rękę, czyli 90 kilo, tak, mówimy na ciężarkach. Teraz mówię, jakiś czas miałem pauzę, więc wrócę do 30 chyba 7,5. Robię taką serię, później robię troszeczkę lżejszą serię z mniejszym obciążeniem i później przechodzę na rozpiętki, wyciskanie pod skosem mniej więcej, no i tak mniej więcej wygląda mój trening. Później następny dzień to jest środa, mówię, czwartek, przepraszam. W czwartek robię biceps, triceps i tak samo biceps, przepraszam, barki. I tak samo staram się jedno ćwiczenie mieć cięższe, a później już bardziej pompuję, tak? Wiadomo, jeżeli robię cięższym, to robię mniej powtórzeń, mniejsze obciążenia, robię więcej powtórzeń, nawet czasami do 20, 20 paru, żeby spompować. I ostatnie plecy, ale mówię, ja plecy też nie ćwiczę jakimiś wielkimi ciężarami, w ogóle nie robię martwych ciągów, tak?
Kiedyś robię, jak one się nazywają, chyba nie francuskie, rumuńskie martwe ciągi, tak mi się wydaje, że z ławeczki mam położoną sztangę i wtedy na ławeczce, ale to robię tak maksymalnie 100-120 kilo i robię sobie taką serię, tak. Tak to mniej więcej wygląda. Dzięki temu jestem w stanie trzymać kondycję, w miarę normalny biceps, w miarę szczuple. Oczywiście do tego odżywianie. Co robię? Przede wszystkim, dlaczego też robię lekkie treningi, ponieważ są zazwyczaj, nie zazwyczaj, no w 95% są na czczo. Dlatego też nie trenuję mocno, nie trenuję intensywnie, zresztą nie zależy mi na jakiejś muskulaturze, wielkiej sylwetce, tylko bardziej na wyrzeźbieniu się, tak? No mam wiadomo trochę brzuszka, ten brzuch trzeba jeszcze zgubić, a to jest kwestia już chyba niedużego czasu. Trzymam na razie wagę w granicach 87-89 kg, plus minus teraz aktualnie. Myślę, żeby zrzucić jeszcze do 85, troszeczkę nabrać masy mięśniowej, trochę ten brzuch zrzucić, już będzie bardzo ładnie wszystko wyglądało. Tak estetycznie mówię, taka plażowa sylwetka, bo na tym mi tak naprawdę zależy, nie na jakimś, nie chcę być wielki, tym bardziej, że chcę z powrotem wrócić do Thai boxu, do może jiu-jitsu, chcę troszeczkę więcej sportu walki wtrącić, ale wiadomo, muskulatura i wielkość nie pomaga w tym, tak, bo to trzeba zwinność, trzeba robić, o, wrócę też do interwału, bo to jest fajne, tego typu rzeczy. Ale to mówię, z powrotem teraz muszę wpaść na te tory po tych 2 tygodniach, więc na razie treningi nie robię, robię jeszcze lżejsze, spokojniejsze, może czasami pół minuty dłuższą pauzę zrobię. Tydzień mi zejdzie na powróceniu do tego wszystkiego. Po tygodniu, dwóch jestem z powrotem na torach i jazda bez trzymanki. Tak to mniej więcej wygląda. Przychodzę z treningu, wtedy dopiero czasami kawę sobie dam przed treningiem, czasami, ale zazwyczaj po treningu daję kawę, robię sobie kawkę, przed treningiem jedynie wypijam dwie, trzy szklanki wody i to jest tak naprawdę wszystko. Oczywiście wpadała jeszcze cytrulina przed treningiem, ale ze względu na to, że to jest wcześnie, nie zdążyłem, a wiadomo, cytrulinę warto wziąć tak pół godziny przed treningiem i dlatego często nie daję, nie biorę tej cytruliny, później ewentualnie kreatyna. Czasami przed treningiem, jak jestem trochę gorszej kondycji, słabszy troszeczkę, to wezmę sobie garść płatków tych śniadaniowych, takich zwykłych, słodzonych, miodowych, ale dosłownie garść, nie wiem, 10-20 gram i po troszkę dorzucam do jamy ustnej i sobie podjadam. I tak wygląda mniej więcej mój dzień i tydzień treningowy. No, w niedzielę zazwyczaj odpoczywam. Robię około, jeśli chodzi o kroki, no mam ustawione minimalnie 15 tysięcy, ale taki mój mniej więcej próg to jest około 17-21 tysięcy kroków, tak mniej więcej. Tak to się waha z dnia na dzień, tak. W niedzielę jest to słabiej troszeczkę, dlatego to też muszę podkręcić. To wszystko. Na razie.